Witam Was ponownie, z tej strony Efari. To jest kolejny odcinek z serii Kobiety na krańcu Skyrim i idziemy do Jarla Białej Grani, żeby mu przekazać wiadomość o ataku, s-, y, ataku na Helgen. Nie takim normalnym ataku, ataku smoka w końcu.
W takim razie co mam zrobić? Nic.
Uuu.
To nie jest czas na nieprzemyślane działanie.
Spokojnie.
Co ma oznaczać to wtargnięcie? Jarl Balgruuf nie przyjmuje teraz gości.
W takim razie kto to jest?
Sak.
Cóż, to wyjaśnia, dlaczego strażnicy cię przepuścili. Podejdź, Jarl będzie chciał z tobą osobiście porozmawiać.
No dobrze. On ma tam czaszkę smoka. Uuu.
Więc w Helgen udało ci się zobaczyć smoka na własne oczy.
Dokładnie. Wolę tego od razu nie mówić. No, to jest lepsze.
Naismira! Irileth miała rację! Co teraz powiesz, Proventusie? Czy nadal mamy wierzyć w potęgę naszych murów? W obliczu smoka?
Panie, powinniśmy natychmiast wysłać wojsko do Rzecznej Puszczy. Jeśli smok czyha w górach, to to miejsce jest najbardziej zagrożone.
Jarl Balgruuf uzna to za prowokację. Będzie myślał, że szykujemy się, by dołączyć do Ulfrika i go zaatakować. Nie powinniśmy...
Dość! Nie będę stać bezczynnie, gdy smok pali me włości i masakruje moich ludzi.
I dobrze.
Irileth, natychmiast wyślij oddział do Rzecznej Puszczy.
Tak, Jarlu.
Proszę o wybaczenie. Muszę wrócić do swoich obowiązków.
Tak byłoby najlepiej. Dobra robota. Udało ci się mnie znaleźć z własnej inicjatywy. To była wielka przysługa dla Białej Grani. Nie zapomnę o tym. Proszę, weź to w dowód mojego szacunku.
Co ty mi dałeś?
Możesz zrobić dla mnie coś jeszcze. To zadanie odpowiednie dla kogoś o twoich talentach.
No nie wątpię.
Chodźmy znaleźć Farengara, mojego nadwornego czarodzieja.
O, fajnie, fajnie.
Zajmował się sprawą związaną z tymi smokami, plotkami o smokach.
Dobra, najpierw zobaczmy, co ty mi tu dałeś. Co on mi tu dał? Przepraszam was, ale telefon zadzwonił i tutaj mnie brat wyzywa, że miałam odebrać. Ja mu mówiłam, że nagrywam. No i tak to już z nim jest. Co on mi w końcu dał? Dał mi cokolwiek?
Ej. Dobra. Nieważne.
Ojciec mówi, że jestem za mały, żeby ćwiczyć mieczem, więc trenuję pięściami.
Farengarze, chyba znalazłem kogoś, kto może ci pomóc przy projekcie ze smokiem. Idź i przekaż jej wszystkie szczegóły.
A więc Jarl uważa, że możesz mi się przydać. A tak, pewnie chodzi mu o moje badania nad smokami. Tak, przydałby mi się jakiś kurier.
Kurier!
Gdy mówię kurier, mam na myśli kogoś, kto przeszuka niebezpieczne ruiny, by odnaleźć dla mnie starożytną kamienną tablicę, której może tam jednak w ogóle nie być.
Żartujesz sobie? Tak już lepiej. Mm, ale ja już mam chyba tą tablicę, tak? Dobra, najpierw powiedz to.
A, nie jesteś prostym najemnikiem. Widzę, że potrafisz też ruszyć głową. Czyżbym miał do czynienia z naukowcem?
<laughs>
Gdy opowieści o smokach zaczęły się rozprzestrzeniać, wiele osób lekceważyło je, twierdząc, że to zwykły wymysł i plotki. Wszyscy myśleli, że to niemożliwe. Głupcy zawsze uznają za niemożliwe rzeczy wykraczające poza ich doświadczenie. Ja jednak zacząłem szukać informacji o smokach. Gdzie się podziewały przez cały ten czas? Skąd się wzięły?
Okej.
Ja, e, dowiedziałem się, że w Czarnygłazie jest pewna kamienna tablica, czy też smoczy kamień, który podobno zawiera mapę smoczych cmentarzysk. Idź do Czarnygłazu, znajdź tablicę, która znajduje się na pewno w głównej komnacie i przynieś mi ją. Prostsze już być nie może.
Przed chwilą powiedziałeś, że tam może jej wcale nie być. A, ale ja już ją mam.
O! Smoczy kamień z Czarnygłazu! Udało ci się go znaleźć! Ha, widać, że ulepiono cię z innej gliny niż tych prostaków, których zazwyczaj przysyłał mi Jarl.
No a co? <laughs> Okej.
O tym musisz porozmawiać z Jarlem albo jego sekretarzem, Avenicim. Któryś z nich z pewnością cię wynagrodzi.
Okej. Co mi masz do sprzedania?
Przybywasz do Smoczej Przystani, by przedyskutować obecne zmagania wojenne, jak reszta tych wszystkich wielkich wojowników?
Yy, do, do, do sprzedania. O właśnie.
Czary i zaklęcia dla wszystkich, którzy potrafią z nich zrobić użytek.
Strój jakiś. Szata iluzji. Przemiany zniszczenia. No nie. No. Nie, tego raczej na razie nie będę sprzedawać. To mi nie starczy kasy.
Dobra, to potem. A co masz z ksiąg? Błyskawicę mam. A nie, błyskawicy nie mam. Lodowy kolec też nie mam. I ognisty pocisk. Okej. Teraz się nau...
Pamiętaj, że umysł jest najpotężniejszą z broni.
Farengar, musisz iść.
Okej. Okay. Teraz się szybko nauczymy i ruszymy dalej. Tak.
Dostrzeżono smoka. A ty chodź z nami.
Okej.
Smok! Ależ to interesujące! Gdzie go widziano? Co robił?
Na twoim miejscu traktowałabym to nieco bardziej poważnie. Jeśli smok zaatakuje Białą Grań, nie wiem, czy zdołamy go powstrzymać. Ruszajmy.
Robi się coraz ciekawiej. <clears throat> Przepraszam.
Irileth mówi, że przybywasz z zachodniej wieży strażniczej.
Tak, mój panie.
Powiedz mu to, co mnie. To o smoku.
E, zgadza się. Widzieliśmy, że zbliża się od południa. Był szybki. Szybszy niż wszystko, co w życiu widziałem.
Co on zrobił? Atakuje wieżę strażniczą?
Nie, mój panie. Krążył na horyzoncie, kiedy wychodziłem. W życiu tak szybko nie uciekałem. Byłem pewny, że się na mnie rzuci.
<laughs>
Dobra robota, synu. Resztę zostaw nam. Idź do koszar, zjedz coś i odpocznij. Zasłużyłeś na to. Irileth, lepiej weź strażników i idźcie tam.
Rozkazałam żołnierzom zebrać się przy bramie głównej.
Dobrze. Nie zawiedź mnie. Nie ma czasu na ceremonię. Znów potrzebuję twojej pomocy.
Tak się spodziewałam.
Idź z Irileth i pomóż jej w walce ze smokiem.
Ale nagroda.
Udało ci się przetrwać w Helgen, więc masz większe doświadczenie ze smokami niż reszta z nas.
Okej, nagroda.
Ale nie zapomniałem, że udało ci się odzyskać smoczy kamień dla Farengara.
No, dokładnie. O to chodzi.
W dowód uznania poinstruowałem Avenici, że możesz nabyć nieruchomość w mieście.
Coś jeszcze? No dajcie coś jeszcze.
Przyjmij ten podarek z mojej osobistej zbrojowni.
Powinienem się przyłączyć. Bardzo bym chciał zobaczyć tego smoka.
Hmm. Żelazna zbroja pomniejszonego zdrowia?
Nie, nie mogę ryzykować utraty was obojga. Potrzebuję ciebie tutaj, do przygotowania obrony miasta przed smokami.
Wedle rozkazu.
Okej.
Je...
Co to jest?
Zwiększę zdrowie. No ale dałbyś mi coś do magii. Co to jest to za broń? Bo w końcu nie wiem, czy on mi coś dał, czy nie. Dobra.
Jeszcze jedno, Irileth. To nie jest misja, w której chodzi o śmierć czy chwałę. Muszę wiedzieć, z czym mamy do czynienia.
Nie martw się, panie. Jestem uosobieniem ostrożności.
No, ruszamy, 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 ruszamy. Nie ma czasu.
Zazdroszczę ci szansy ujrzenia smoka z tak bliska.
Ojeju. No rusz się! Dajesz! Biegnij! Smotak atakuje, tak? Szybciej! Mamy jeszcze chwilę czasu, więc nie będę teraz kończyć. Ale chyba nie uda nam się jeszcze zrobić ataku. Przeprowadzić atak. Znaczy się. Choć może. Nie, to nie będę kończyć w czasie
Bo jesteśmy dziećmi człowieka!
bitwy.
Naszym dziedzictwem są niebiosa i ziemia!
Ponieważ oni ze mnie nie pójdą, to zdojdę, y, zdążę jeszcze zajrzeć do sklepu, posprzedawać trochę rzeczy.
Mogę sobie poradzić ze zbójami, ale ze smokami?
A potem ruszamy na bitwę.
Dojrzałe owoce i świeże warzywa! Z pól i sadów Białej Grani!
Rozejrzyj się. Z pewnością znajdziesz.
Tak, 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 wiem, wiem.
Wszystko jest na sprzedaż. Wszystko! Różnorodne towary.
Ja coś ci mam sprzedać. To... Dobra, to ci sprzedam. To wezmę. To sprzedam. No.
Rozejrzyj się.
Nie rób mi tego, grze, gro. Uuu. Aha, ono to jest jego. To. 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 I to też chyba, bo tego nie będę używać. Dobra, masz. Ciesz się.
Wróć kiedyś.
Ruszamy.
Głupia starucho. Nie wiesz nic o naszej walce.
Dobra, potem.
Muszę wyżywić głodną córkę, więc sprzedaż własnych wyrobów to właściwie.
Często odwiedzasz dzielnicę chmur?
Okryjemy się chwałą zabójców smoka.
Ach, co ja mówię, to jasne.
Oczywiście, jeśli zechcecie mi pomóc.
Chcesz porozmawiać ze staruszką?
No to jak?
Hmm?
Nie, dziękuję. Idę
Idziemy
Zrobić dobry
walczyć ze smokiem,
zapolować na smoka?
uczynek?
okej?
Tak!
Pewnie, że tak!
Jaki entuzjazm.
Ruszam.
To mi się podoba. Może tak szybko nie zginą.
Strażnicy w...
Bo zginą najpewniej, ale może nie tak szybko. Dodamy sobie magię do ulubionych. Ulubiony to to nie. To. To. Bo nie wiemy, jaki ten smok będzie. I wyekwipujemy sobie o tak. A nie, bo to są dwie takie same. Nie, to są inne. Wyglądają tak samo. Aha, bo to jest taka kula. Okej. No biegajcie, biegajcie, biegajcie. Nie ma czasu. Może tak na skróty. Ale nie, oni muszą drogą. Nawet jeśli tu nie ma nic do deptania, to muszą drogą. No to jak drogą, to drogą, no tylko się pospieszcie. Aha, teraz skręcili, okej. Szybciej. I tu pewnie skończymy, tak? Tak. No. Ona niech się zatrzyma i skończymy odcinek.
Nie widać smoka, ale wygląda na to, że tu był.
Tak.
Wiem, że sytuacja nie wygląda na
Więc zanim ona zacznie gadać, to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku Kobieta na krańcu Skyrim. Trzymajcie się!